Pakuję prezent dla czteroletniego chłopca z rodziny zastępczej. U nas w kościele pojawiła się taka jedna duża choinka, a na niej mnóstwo czerwonych serduszek, na których były napisane imiona dzieci oraz ich wiek. Każdy, kto chciał, mógł sobie wziąć serduszko, to znaczy nie starczyło dla wszystkich, ale mi się na szczęście udało jedno dorwać. I właśnie dla tych osób pakujemy paczki i w niedzielę dostarczamy do kościoła. Zaczynamy od takiej gry Spy Guy w kosmosie. My mamy podstawową wersję tej gry u siebie w domu. To są chyba Spy Guy Miasta albo coś takiego. Powiem Wam, że jest super angażująca. Można grać w dwóch graczy, można w czterech, można nawet i w sześciu. My naprawdę spędziliśmy mnóstwo godzin z naszą córką na graniu właśnie w Spy Guy'a, dlatego mój wybór był pierwszy taki. Mam takie duże pudło i postaram się tutaj to wszystko zmieścić. A, już widzę, że mi się nie zmieści. Więc to pudło jednak nie jest takie duże. Do tego dorzucam jeszcze taki zestaw z Playmobil. Tutaj jest wóz strażacki i dwóch strażaków i oni tutaj jadą na jakąś akcję, więc pomyślałam, że chłopcu może to się spodobać. Nie zmieści się. Do tego mamy jeszcze dresik, taka bluza. Kupiłam trochę większy, żeby miał na zapas. I takie czarne spodenki. Wrzucimy jeszcze coś słodkiego. Znalazłam w Dealz takie puzzle z Psiego Patrolu, ale w środku są też ciasteczka. Do tego taki bałwanek Kinder. Trochę zdrowych przekąsek też musi być. Dwa głodne wilki, truskawkowy i czarna porzeczka. Suszone jabłko o smaku marakui od Crispy Natural. Dwa boby snaile truskawkowe. I jeszcze suszona gruszka od Crispy Natural. Ok, cały prezent wygląda tak. Ja będę to pakować w jakiś ładny papier i lecimy do kościoła zanieść.